Cześć! W tym filmie przetestuję pilarkę akumulatorową, którą do testu przysłała mi firma WORX. Jest to średniej wielkości pilarka o tej samej nazwie, model WG381E. Link do pilarki umieszczę pod filmem.
Pilarka przychodzi porządnie spakowana w kartonie i w zestawie mamy pilarkę, osłonę prowadnicy, dwa akumulatory 20V o pojemności 2 Ah każdy. Typ baterii litowo-jonowy. Jeśli włożymy dwie baterie, to nam się sumuje napięcie i mamy 40 V.
Ale można kupić pilarkę osobno i dokupić sobie od razu jakieś mocniejsze akumulatory, na przykład o pojemności 4 Ah.
Ładowarka, którą można ładować dwie baterie naraz lub pojedynczo. Naładowanie dwóch baterii zajmuje około 1 godziny. I instrukcja obsługi ładowarki i pilarki również w języku polskim. Prowadnica ma 12 cali, czyli można ciąć drewno o średnicy maksymalnie 30 cm. Prędkość łańcucha osiąga 6,3 m na sekundę. Łańcuch jest z podziałką 3/8, szerokość rowka 1,1 mm. Łańcuch ma 45 ogniw. Pilarka przychodzi w takim stanie, jak widzicie, czyli łańcuch i prowadnica są już złożone. Należy jedynie naładować baterię, wsunąć do pilarki i wlać olej do smarowania łańcucha. Wchodzi tutaj 150 ml. Mam w garażu około 0 stopni Celsjusza. Jest to taka graniczna temperatura, bo poniżej zera już nie można ładować, nie powinno się ładować baterii, ponieważ można je uszkodzić ładując w niskich temperaturach, albo można je narazić na niższą trwałość. Najlepiej jest ładować w temperaturze takiej pokojowej, powiedzmy 18-25 stopni, więc później je naładuję w domu, a pokażę Wam tylko, jak się je ładuje. Po prostu trzeba wsunąć. Mruga nam zielona dioda. Gdy bateria będzie naładowana, to ta dioda będzie świeciła światłem ciągłym. I gdy mamy naładowane baterie, to wsuwamy je w to miejsce. Tutaj mamy wskaźnik naładowania baterii. Teraz świecą dwie diody z 5, czyli oznacza, że baterie są rozładowane. Tutaj mamy hamulec bezpieczeństwa, hamulec do przodu, czyli pilarki nie da się uruchomić. Pociągamy do siebie i możemy ją wtedy uruchomić. Nie wlałem jeszcze oleju, więc nie powinienem jej uruchamiać, ale na chwilę pokażę Wam, jak startuje. Zauważyłem, że ma taki minimalny, płynny start. Pilarka ma solidną, metalową przyporę. Waga pokazuje 4391 gramów. Brakuje tylko oleju, jakieś 150 ml, czyli razem z pełnym bakiem oleju będzie nieco przekroczy 4,4 kg. Z rzeczy na plus warto wspomnieć, że producent daje gwarancję 3 lata. Gdy łańcuch się poluzuje, to należy odchylić tą dźwignię. Należy zrobić 3 obroty w lewo. Raz, dwa, trzy.
I następnie unieść przód prowadnicy do góry, albo można ją oprzeć na stole, wtedy jest uniesiona i możemy dokręcać w prawo do oporu i łańcuch jest naciągnięty. Łańcuch jest naciągnięty. Można go lekko ugiąć na środku prowadnicy. Żeby ściągnąć boczną pokrywę, żeby na przykład wymienić prowadnicę, to należy tym kółkiem kręcić w lewo cały czas, aż się po prostu odkręci. Tak tutaj wygląda. A tu widzimy napinacz automatyczny łańcucha. Przy skręcaniu należy pamiętać, żeby tym trzpieniem trafić w ten otwór i żeby łańcuch wskoczył w rowek prowadnicy i w zębatkę napędową. Baterię w międzyczasie naładowałem w domu. Wskaźnik pokazuje, że jest pełne naładowanie. Teraz mogę wlać olej. Tutaj do tego wlewu ma wejść 150 ml. Jest smarowanie, karton jest zachlapany. Nie ma tutaj żadnej regulacji. Pokazałem Wam mniej więcej obsługę tej pilarki, ale przed użyciem trzeba oczywiście przeczytać dokładnie instrukcję, ponieważ jest tu dużo informacji, które mogłem pominąć. Trochę się rozpadało, więc zrobię test cięcia w garażu. Brzoza o średnicy jakieś 14 cm. Teraz trochę grubsza brzoza o średnicy 17,5 cm.
Trochę się już rozpadało, ale może na koniec jeszcze uda mi się przeciąć ten wałek z czereśni o średnicy jakieś 25 cm. No i bardzo ładnie. No to jeszcze drugi plasterek może się uda. Całkiem ładnie sobie pilarka poradziła, uciąłem dwa plastry, a baterie już były na wyczerpaniu. Jestem po teście. Cały test przeprowadziłem na jednym ładowaniu akumulatorów. W tej chwili świeci jedna dioda z 5, ale mimo wszystko jeszcze można pilarkę uruchomić i jeszcze można by ciąć dalej. Było plus 4 stopnie Celsjusza i trochę padał deszcz, więc były to trudne warunki dla pilarki akumulatorowej. Mogłyby być jeszcze trudniejsze, gdyby był mróz, ale powtórzę jeszcze test, gdy będzie ciepło, gdy będzie około 20 stopni Celsjusza. Wtedy sprawdzę, jak długo wytrzymają baterie, bo to będą takie optymalne warunki dla akumulatorów. Nie jest to pilarka do jakiejś ciężkiej pracy. Jest prowadnica 30 cm, Ale wydaje mi się, żeby nie przemęczać pilarki, to tak najlepiej ciąć wałki do maksymalnie gdzieś 15-20 cm. W porównaniu do mojej pilarki spalinowej Husqvarna 346 XP cięcie idzie no jednak dużo wolniej, ale tutaj mamy prędkość łańcucha około 19 metrów na sekundę, a tutaj 6,5 metra na sekundę. I z powodu tej niedużej prędkości łańcucha czasami można odczuć wibracje, jeśli tniemy środkową częścią prowadnicy lub końcem. Dlatego, żeby tego uniknąć, najlepiej ciąć tutaj tą częścią prowadnicy. Myślę, że pilarka sprawdzi się w ogrodzie lub w sadzie przy podcinaniu gałęzi lub cięciu niewielkich pni i na pewno można też nią obalić jakieś niewielkie drzewo. Nie mogę jeszcze nic powiedzieć pod kątem wytrzymałości, ale będę robił jeszcze jakieś testy w cieplejsze dni. Zobaczę, na jak długo wytrzymują akumulatory. Także zapraszam na przyszłe testy, a na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za uwagę. Cześć!